A z badań wynika, pierwsze siedem sekund oznacza, jak ktoś na tobie wywarł odpowiednie wrażenie. Czyli wywarł pozytywnie, czy nie. siedem sekund! Czyli ten wygląd jest istotny. I nie mówię tutaj o byciu jakimś przystojnym, kurwa, Bradem Pittem, ale chodzi o to, że możesz w sobie odkryć taką męskość, która po prostu, kurwa, ja pierdolę. Kobieta niemalże zwariuje, tak? I nie zwariuje w kontekście tego, że będziesz narcystyczny, zakochany w sobie i w ogóle ją krzywdził, bo to nie o to chodzi w relacji, żeby się krzywdzić nawzajem. To w ogóle jest popieprzone. Natomiast chodzi o to, żebyś ty wrócił do tej wewnętrznej mocy pradawnej, wikingowej, słowiańskiej, nie wiem, jakiej tam sobie chcesz, czy nawet, nie wiem, posiadając wiarę chrześcijańską, może to też to odkryjesz, tą męskość, nie wiem, ale kobieta potrzebuje oparcia, wsparcia, bycia kobietą, uznania jej emocjonalności, bycia kochaną, potrzebną i ona wtedy będzie też zawsze twoją opiekunką, kochanką, partnerką.